Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, Jezus przychodzi do uczniów ze słowami: Pokój wam. Nie było jednak z nimi Tomasza, który nie chciał im dowierzać, że Pan Jezus zmartwychwstał. I mówił: Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach od tego wydarzenia Jezus znowu do nich przyszedł. Ale wtedy Tomasz był już na miejscu, zobaczył go na własne oczy i powiedział: Pan mój i Bóg mój. To mnie najbardziej uderza w tej Ewangelii, że Tomasz przez 8 dni trwał we wspólnocie, pewnie stosował się do nauk Jezusa, ale sam jeszcze nie spotkał zmartwychwstałego. To jest taki obraz nas będących w Kościele, którzy staramy się zachowywać przykazania Boże, żyć według nauk Kościoła, ale sami nie mamy relacji z żywym Jezusem. Możesz powiedzieć dzisiaj w sercu: Jezu, chcę Cię spotkać, chcę Cię poznać, chcę mieć z Tobą relację. A On na pewno Cię wysłucha.